Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy nowy tydzień. W tej chwili jest 1 stopień, odczuwalne -2, 99% zachmurzenia, ale jest taka jakaś mgła, która jest od wczoraj. W nocy była, wieczorem już nawet zaczęła się pojawiać, także jeszcze jest. Umiarkowana jakość powietrza, pochmurno, o 15 11 stopni, no ciepło, 11 stopni o tej porze roku. Miłego dnia Wam życzę i miłego tygodnia. Pozdrawiam ciepło. Dzisiaj poszłam sobie specjalnie po chlebek razowy do sklepu osiedlowego. No i takie bułeczki odrywane, bardzo fajne. Drożdżowe, z kruszonką. Smaczne, apetyczne. Pomarańcz. Dwa pomidory malinowe. Serek topiony, kremowy. Też bardzo fajny do chlebka. No i dzisiaj poszalałam, ale trochę inaczej, bo kupiłam bez cukru. Nescafe 2 w 1, bez cukru. Także zaraz sobie zrobię kawkę i urwę jedną bułeczkę i będę miała do kawy. Małymi kroczkami robótki przybywa. Wczoraj miałam taki dzień troszeczkę wyjściowy, nierobótkowy. Wieczorem parę rzędów zrobiłam, ale niedużo. No ale codziennie po trochę, po trochę i coś tam przybywa. Ale nie śpieszy mi się, nie goni mnie nic, tak więc pomału, małymi krokami coś tam wydłubię. Tym bardziej, że to kamizelka, więc tylko jak zrobię do końca, wykończę brzegi i będzie kamizelka zrobiona. Ten kolor jest przecudny, nie uważacie? Taki piękny, taki rozjaśniający.
Przyda się, na pewno się przyda. Na każdą okazję taka mizelka. No i ten kolor pasujący do wszystkiego, także fajnie, fajnie. Jeszcze Wam przybliżę taki ten wzór, bo jest przecudny. I dziergam pomału, ale dziergam.